Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Lecimy. Słuchajcie, witam. Razem ze mną dzisiaj TAAZY.
Siemanko, cześć. Nie, mogę mieć tak tą rękę? Tak,
Może, słuchaj, możesz. Nic się nie dzieje. E, <laughs> jesteśmy hetero jak coś. Tylko tak się siedzi wygodniej.
tak, tak, jak? To tak jest wygodniej, tak, tak, tak jest wygodniej, no. Jest super.
E, TAAZY, taka ogólna rozmowa. Ostatnio widzieliśmy się na Złotych Antosiach. <laughs> Widziałem nagranie.
Widzieliśmy się?
Tak, byłem.
Byłeś tam?
No nawet rozmawialiśmy.
Tragedia, tragedia.
<laughs> Nie pamiętasz?
Nie, nie pamiętam. Tragedia, tragedia. Ja tak o, przyjechał do mnie kumpel, ode mnie z miasta ogólnie.
Serio?
Ze Szczecinka ode mnie z miasta przyjechali we dwójkę koledzy. Poszli do baru i to siedzieli godzinę, ja mówię, ja nie piję dzisiaj spokojnie, nie? I po godzinie ja mówię, ach, tam odstawiam auto, lecę z wami, nie? Ale ja jestem alkoholikiem, no ja nie umiem wypić trzy drinki, pójść spać. Całą noc z nimi chlałem.
No.
I, i, a w tym siedzimy tak czternasta u, u mnie na chacie i oni mówią, a wiesz, że ty masz Antosię za trzy godziny? A mówię, no zajebiście, idę tam, wiesz. I jaki wstyd, jaki, jaki, jaki wstyd, jaka wiocha, nie? No ale sobie uświadomiłem, że ja to jestem, no jestem alkoholikiem, no i, i, i ja to nie potrafię lekko się pić i to nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie?
No ja widziałem to nagranie, jak wychodziłeś z taksówki.
O ja wiem, ty jesteś taki nadupcony? Ty jesteś taki nadupcony? <laughs> Ty, TAAZY! TAAZY!
No.
To ty w ogóle tam skręciłeś w drugą stronę, w bok i potem wróciłeś.
Człowieku, no tak, przykład dwadzieścia godzin chlałem się tam, przyszedłem się tam na Antosie i pierwszy co kupiłem dwieście mililitrów na hita jeszcze, nie? A jeszcze tam kumple byli dobrzy, bo kumple już mi wlali, człowieku, ja taki jestem, że już oni wylali mi wódkę w domu i wlali mi wodę.
No.
Ja piłem wodę przez cztery godziny i mówię, o!
No. No to są prawdziwi kumple, nie?
Tak, bo oni nie chcieli, żebym ten, ale każdy, bo oni nie chcieli, żebym pił, a ja już miałem tylko lekko, jeden drink, drugi drink, a jakaś odpalę wrotki, to już mózg mi się, ja wiesz, ja zapominam o Bożym świecie, nie, że to mam zrobić, to od razu już lecę do, do upadłego, nie? No i skończyło się jak się skończyło, nie, że ten taki, taki zgonem. Ja nie pamiętam, co gadałem, ja nie pamiętam w ogóle tych Antosi, nie?
No.
Tam widziałem jakieś filmiki, to taki wstyd, nie mogę tego oglądać, tam jakiś się taki poty, że taki masakra, no ale co było, co było, co jest jak jest, czas, czas, czasu nie cofnę, nie cofnę, śmiech się, nie? Ale w niedzielę byłem biegać, w poniedziałek na trening wróciłem.
Ty, no właśnie widziałem, w szoku byłem.
No widzisz, jakby można, wiesz, trzeba, trzeba być odpowiedzialnym. Każdy myśli, że dodam filmik, wiesz, z tego, tego. Trzeba wstać rano i być odpowiedzialnym. Można się napić, można ten, ale trzeba być odpowiedzialnym, trzeba zrobić dalej swoją robotę. Ktoś myśli, że jak ja napiję się na przykład też, to wiesz, że ja nie trenuję w ogóle, bo widzą na jakimś tam TikToku, że jestem pijany i oni myślą, że ja nie trenuję, ciągle chleję i nic nie robię.
No.
To, że ja się napiję, to nie znaczy, że ja nie zrobię treningu, nie? Cały tydzień zapierdzielam, trenuję i trzeba trzymać równowagę, aczkolwiek, aczkolwiek teraz mi się to zdarza zbyt często.
Mhm.
Się, tak się poluzowałem się od tego walki z A J-em, miałem tylko w grudniu się bawić, od grudnia już, już zerwałem wrotki co chwilę coś.
Od grudnia?
No nie od grudnia, chleję od grudnia, nie, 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 potem w styczniu miałem, w, w lutym miałem przerwę, teraz nie, nie piłem w ogóle długo, nie piłem, ale koledzy przyjechali właśnie z mojego miasta, wzięli mnie na miasto, No i widzisz, jak się skończyło. Ja nie mogę po prostu wychodzić z domu, nie?
No.
Bo ja nie potrafię z domu wyjść nie pić, nie?
No.
Jakby gdzieś idę, gdzie jest... Nie, nie potrafię odmówić, jak już... Ja jestem zbyt mało asertywny, nie?
To Arek Tańcula też tak mówi, ten, że tak ma.
Zbyt mało asertywny jestem, nie?
No tak, tak, tak.
Że ja nie potrafię po prostu wychodzić z domu. Nie mogę wyjść z domu, bo jak wyjdę z domu, to już... A muszę na to popracować, nie? No jakby mam trzydzieści lat już, więc warto byłoby pracować.
No słuchaj, taki wiek, bo ty jesteś co, dziewięćdziesiąt pięć czy dziewięćdziesiąt cztery?
Powiedzieć nie. Nie cztery.
dziewięćdziesiąt cztery, trzydzieści jeden w tym roku.
Nie cztery. No dobra, no dobra, no to już...
No ja mam trzydzieści w tym roku, stary.
Dalej mówię, dalej mówię trzydzieści.
Masakra, masakra.
No, ale tutaj tak nie, nie wyglądamy na tyle, ale...
Ale ty, ale powiem ci tak, my się spotkaliśmy przy tych bemarach, przy tym jedzeniu. Tam były takie.
No.
I ja, ja ci powiem, że ja mówię, wytrzeźwiał trochę. Albo mnie zobaczyłeś i może wiesz, nie wiem, jakoś e, sobie pomyślałem, bo tam byliśmy tylko my, te we dwóch. No i chwilę tam pogadaliśmy. I ja mówię, kurde, wytrzeźwiał szybciutko, a ty nie pamiętasz.
Nie, nie, mi przez sekundy nie przychodzi, z tobą rozmawiałem w ogóle. Wiele rzeczy mi to nie, nie pamiętam w ogóle. To jest, to jest najgorsze, że byłem w takim stanie właśnie, w którym ja już nie pamiętam, wiesz, ja tak Santosi tak pamiętam... Mało pamiętam z Santosi, no. A ciebie, ciebie to w ogóle nie pamiętam, nie?
No ale co, tak? No dobra, no, e, no ale to mniejsza o to. Obudziłeś się rano i co? I zawsze jest ten moment. O kurde. Odpalasz telefon i co się wydarzyło, co?
No i co tam się coś wydarzyło? No, to tylko ten spryczek w nos jakiś tej dla, dla tej, dla sroki, tej streamerki. No i tak z taksówki wyszedłem, nie? Aczkolwiek, ale tam, tam, tam było parę tych streamerów, co się opierdzieliło. O mnie tak nie gadają źle ogólnie ludzie, nie?
Nie, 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 nie.
O dziwo, nie? Że ja tak nic nie pierdalałem, że radosny byłem, tylko że...
Nie, bo tam grubiej poszedł Ali, Japczan i Dax, nie?
Tak, tylko, że tylko ja tak trochę, trochę taki ten, za mocno, za mocno. Ale tam widziałem tam ludzie też grubo tam, ci streamerzy porobili, tam jedna się wywróciła streamerka, Ali, tam jedni jakiś...
Tak.
Co ogarnąć w ogóle słyszałem, to już w ogóle, to jest, to jest dopiero grubas, nie? No, nie, no tak to jest, tak. Też, a ludzie też by na tego na poważnie podchodzili, bo oni tak wiesz, że tak to by rozdanie Oscar, Oscarów, a to przecież są Twitch, Twitch, Twitch T V tylko i ludzie z internetu, a to nie są Oscary prawdziwe.
No tak.
No ale aczkolwiek teraz już takie Twitch T V to jest w sumie taka trochę telewizja.
No ale stary, zobacz, to tak jakby się spotkało, nie wiem, jakaś taka grupka znajomych, która się nie widzi na co dzień, to się spotkało, to chcą się pobawić. Przecież tam nic złego się nie, nic tam się nie wydarzyło, nie?
No tak, no tak. Tak, wiadomo, co nie?
Ale wiesz, jak to jest w internecie, ojej, trzeba wszystko rozhulać, także no.
Tak, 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 że ludzie przesadzają.
Dobra, TAAZY, e, słuchaj, niedawno był Fame Underground. Alberto wskoczył do ciebie, wygrał turniej. On w ogóle wtedy miał taką formę, po każdym się przejechał. Po każdym się przejechał.
No.
E, byłeś u nas tam na vlogu, wszystko komentowałeś. Wygrałbyś z Alberto tamtego wieczoru, czy nie?
Yy, ja bym w tamtej formie, co byłem, to bym... Za... Widzisz, to tak gadanie w turnieju, czy bym wygrał. Zależy, jakby mi się ułożyła...
Z nim, z nim, z nim pojedynek. Z takim Alberto.
Tak, tak, z jednym, jeden na jeden, tak, wygrał z nim pojedynek.
Tak?
No dałbym radę, tak, tak wygrałbym z nim jeden na jeden, taki pojedynek. No, jakbym miał z nim pierwszą walkę na przykład, nie, byśmy byli fresh we dwójkę, nie, to tak.
No.
On by tak miał, miał dobrze, mu się te karty ułożyły, Gracjan był mocno bardzo porozbijany po ciężkich walkach.
I no, ale on, to, on wszystkie walki kończył trzydzieści, trzydzieści sekund, aż, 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 aż niewiarygodne, że tak szybko to wszystko skończył, skończył, tak szybko każdą walkę trzydzieści sekund. No ale dobrze mu się te karty ułożyły, nie?
Ale wiesz, ale też tak. E, czekaj, z kim walczył pierwszą?
Pierwszy walczył z, z Malichą, no, no.
Z Malichą. No to, no to po prostu on go kopnął, no to czyli on go skończył. No to to była ta jego zasługa.
No tak.
Oskar też wszedł świeży, też go szybko skończył.
No ale Malicha to w ogóle, wiesz, no, nowicjusz, pierwszy raz w jego walka, nie wiedział, co się dzieje w ogóle, na ciosy nie zada, bo bał się tego Alberta.
Mhm.
Walczył potem z bokserem, gdzie bokser w ogóle nie myśli o kopnięciach w ogóle. Widać, że brakowało, brakowało mu tego instynktu myślenia o kopnięciach w ogóle.
Mhm.
Dostał haja, padł. No i, no i z Gracjanem. Gracjan w ogóle dziwnie, że też nie poszedł do przodu, nie? No ale nie będę mu ujmował, mi też wszyscy ujmowali, nie? No wiadomo, to łatwo oceniać z boku. Ale z Gracjan to gdzieś dziwnie, że nie poszedł do przodu, tylko tak dało się trafić, nie? No ale ogólnie, no, no, no nie, no długie ma te nogi, dobre ma warunki. Też, i waga też, nie? No jednak każdy był od niego chyba lżejszy. No Gracjan to w ogóle ile różnicy wagi, nie?
Tak, tak.
Oskar też, no waga robi różnicę i no waga i wzrost, nie? No jednak miał te warunki dobre, nie? A ja jestem też już teraz jednak mam, jestem trochę może niego niższy, ale waga też już teraz waży dziewięć dwa, już mi się przytyło trochę, dziewięć dwa, dziewięć trzy waży, więc waga robi różnicę. A miał dobre warunki, dobre, dobre, żeby dobrze się użyły gwiazdy na niebie.
Ty, a żałowałeś ogólnie, że nie wystartowałeś w tym turnieju? Był taki moment?
Nie, nie żałowałem, no bo, bo, bo nie byłem w formie, nie? Żałowałem, że od stycznia nie wróciłem do treningów. To gra, chciałem, chciałem się pobawić cały grudzień i od stycznia wrócić na treningi. O, w stycznia się rozchorowałem, wróciłem do treningi tam na pięć dni, potem znowu się rozchorowałem. Nie byłem w formie, więc nawet nie miałem jak czego żałować, no po prostu byłem chory po prostu, więc ja nie waliłem, jestem chory.
Mhm.
Serio, byłem chory, mało trenowałem, czułem się osłabiony. Wtedy już na tą walkę byłem nawet zdrów, ale dwa tygodnie przygotowań.
Mhm.
No może, wiesz, jakby byłem w wywiadzie. Nie, no nie, nie żałuję. No co się, wle, co się wlecze, to się nie, nie odwlecze, jakoś tak się to mówi.
Co się wlecze, to nie ucieszy.
Alberto, no, <laughs> byłem blisko.
<laughs> Ostatniej gali się naoglądałeś, co? Tam było dużo tych y, antu-orange, jakieś tam inne.
Tak. Potem jak mi ten Joseph powiedział underground i on powiedział underground?
<laughs> Underdog.
Under, underdog. Underdog i on powiedział underdog, jakoś najgorzej, najgorzej jak się usłyszy, to potem samemu się to już tak źle podpowie, nie?
Tak, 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 no.
I no było dużo takich rzeczy, ale no, no nie, nie żałuję, no tak miało być. Bo może, może teraz z nim zawalczę, to, to bym wtedy zabrał wszystkie jego, jego zdobycze.
Słuchaj, no właśnie, bo masz dwóch takich potencjalnych zawodników. Jest Alberto, można ciebie zestawić z Alberto, ale można ciebie też zestawić z Denisem Załęckim, bo no wy już mieliście jedną bitkę na cage'u, musicie sobie to wyjaśnić. Eee, Denis też, kurde, pierwszy raz od chyba walki, nie wiem, z Don Diego albo nawet z Alanem pokazał się tak dobrze.
No był, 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 był szybki i, i widać te ciosy miały siłę. Trochę widać schód, to dobrze.
No dużo, dużo.
No dużo schód, jest dużo mobilniejszy. No dobrze się pokazał, co nie?
No.
Ciekawe jakby w, ca- w całym turnieju walczył, jakby to wyszło.
Mhm.
Ale, ale, ale mogę, mogę wyjść do, do ich dwóch, nie boję się ich, mogę do nich wyjść.
Mhm. Słuchaj, no a gdyby był taki finał Denis Alberto, to na kogo byś stawiał?
No Denisem, mi się wydaje, że Denis to wygrał, no.
Tak?
Albo Wrzosek też by to wygrał, nie?
Mhm.
Ale no widzisz.
Udało się, tak by się karty ułożyły. A mi się wydaje, że Denis albo Wrzosek by wygrał, ale no nie mogę tak tego spekulować, nie wiadomo. Też mi też jak wygrałem turniej mi ujmowali, ale no fajnie, że wygrał, fajnie, że on wygrał, dałem mu to miejsce. Niech się, niech się cieszy i tyle.
Walka z Denisem to też macie sporo do wyjaśnienia pod takim, wiesz, e, względem takim medialnym, nie? Bo tam się dużo wydarzyło. E, Zaiskrzyłoby znowu, my tam myślisz między wami?
No, na pewno by zaiskrzyło.
Denis ma krótki ląd zresztą, nie?
Tak, to by szybko poszło, ale, ale, ale chciałbym pójść na konfę znowu. Teraz miałem trochę delikatną przerwę, tak bym teraz się wrócił, by sobie po, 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 powyzywałbym się trochę z Denisem, nie? To by byłoby na pewno zabawne, zabawne, nie?
Ale co, ale formuła z Denisem raczej mi się wydaje, że najlepsza byłaby chyba, nie wiem, stójkowa, co? Czy, czy ty byś wolał M M A?
No ogólnie lepiej stójkowo, ale ja to, ja to teraz trenuję M M A ciągle, nie? W Uniku, więc ja w ogóle bym ze wszystkimi chciał się teraz bić w M M A ogólnie.
Tak? Aha.
Więc zobaczymy, jak to będzie. Ale raczej każdy będzie przyjmował to M M A. Albo nie, teraz to jest, ja, ja, wiesz, ja się wywodzę z K jeden, ale jakoś w tym M M A tak czuję się taki, kurczę, swojski, że mogę i uderzyć, i przytulić, i obalić, i kolano, że tak wszystko mogę zrobić. Taka typowa ulica, oni teraz uliczniki też. Na ulicy też ktoś cię łapie, wywraca i też, wiesz, wszystko, łokcie są wtedy na ziemi. I jakoś to M M A bardzo mi jest takie, mój, mój instynkt taki, że mogę robić po prostu wszystko, nie?
Mhm.
I ten M M A mi podchodzi, chodzę teraz to, to, ten Unik właśnie i tam trenuję teraz na grupie zawodowej M M A, więc najbardziej by mi to pasowało. Ewentualnie na jakiś tam K jeden też mogę i pójść, ale wolałbym się bić w M M A, bo teraz dużo M M A trenuję.
No to w sumie jestem w szoku, bo myślałem, że ty będziesz właśnie K jeden mówił.
I też całe życie myślałem, że K jeden będę chciał brać, bo tam, tam miałem walki amatorskie K jeden, ale jakoś tak, kurczę, te M M A może.
No. Ty, o już nie będę mówił z kim, ale słyszałem, że mocno się tam pierzesz na tej grupie zawodowej e, z tymi zawodnikami. E, są tam też zawodnicy z K S W i słyszałem, że tam na jednym treningu było grubo nawet.
Właśnie zwiedziłem już parę klubów w Warszawie. W C A mnie wyrzucili, bo mocno uderzałem, w Aligatorsach właśnie nie było grupy zawodowej.
No.
A w Uniku właśnie fajnie, tam wiesz, mi tu krew rozcięli, tu mój nos rozwalili, się tłuczemy, ten nic nie mówi, fajnie, podoba się, tam taki właśnie mocny, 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 mocna, mocna stójka, mocna leci krew, co, co, co trening komuś leci krew, jakiś ten, pierzemy się grubo i jest fajnie, właśnie lubię takie pierdzielanie się. I Unik bardzo mi pasuje ten klub, bo takie moje, moją właśnie, moją, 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 moje predyspozycje, że ja lubię, ja nie, nie wyobrażam sobie w ogóle chodzić na, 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 na oj, przepraszam, oj, przepraszam, na sztuki walki, chodzić na sztuki walki i nie prać się na przykład, nie robić sparingów.
Spoko, nic się nie dzieje.
Mało właśnie sparingów było na Alligatorsach na przykład, a to tam tu, tu, tu co środę jest sparing, sparingi są zawodowe co środę, jeszcze w sobotę są na, dla, dla średnio zaawansowanych.
Mhm.
No a teraz będę chodził, teraz będę chodził i, i środę na sparingi i, na, i w sobotę.
Mhm.
A trenuję M M A, bo kij wie ile fighty potrwają, a może potem też będę walczył sobie tak o, jeszcze dla siebie w, w M M A.
Nie no, wydaje mi się, że Freak Fighty akurat ostatnio się trochę odbiły.
Nie, utrzymają się, utrzymają się, tak ludzie tak gadają też, a to na pewno się utrzyma, nie?
W górę poszły. Stary, to już, nie wiem, chyba z dwa lata tak ludzie mówią, że już jest koniec, przestań. Ty, a na przykład e, sparujesz tam, nie wiem, e, z Radkiem Paczuskim, z Sieksą?
No. Yy, z Sieksą coś tam trenowałem, z Jackiem, tak?
Tak, no.
Tak. I tam z chłopakami jeszcze z K S W, z Radkiem jeszcze nie robiłem.
Mhm.
Sieksa tam, no teraz wygrał walkę w ogóle, a tam, no klepał mnie ogólnie, ale tam raz się tak wkurzyłem, to coś tam też mu dałem, taki ten, dałem mu.
Wygrał, wygrał, no.
Tylko on trochę waga niżej jest, nie jednak.
siedem siedem on się bije, nie?
Tak, no właśnie, ja widzę jak te dziesięć kilo...
Ale on waży na co dzień, myślę, że więcej niż ty.
Tak?
On, ja oglądałem z nim wywiad w grudniu, bo on też był po operacji, on tam zbijał z dziewięćdziesięciu, nie wiem, on mówi chyba sześciu czy ośmiu w ogóle, nie?
Ja pierdzielę.
Ale on był po operacji wtedy też, więc tam na pewno, wiesz, troszkę, troszkę tam, tam ten więcej pojadł, ale faktycznie, że, że on też zbija dużo, ale tam taką tą ekipę stójkową, no to masz tam, tam naprawdę mocną, nie?
Tak, no tam, no tak, sparujemy mocno. Jest super. Ja tylko muszę się dość wyedukować właśnie, kto jest kim w ogóle, bo ja tak kojarzę tych ludzi, ale tak kiedyś bardziej tak S W kojarzyłem, a teraz jest tyle tych nowych zawodników, tego wszystkiego, muszę się wyedukować z kim w ogóle, z kim ćwiczę w ogóle.
<laughs> No, wypadałoby, słuchaj. A jeszcze jedna walka z Underground, Denis Labryga. Koń wielki, co wydaje się, że chyba ta walka z nim, no przynajmniej mi się tak wydaje, że chyba masz teraz trochę innych tych rywali, że ta walka z nim trochę później, no trochę za duży jest, co?
Mhm. Ciągle, ciągle, ciągle teraz tyję, na razie już to, to znowu, znowu zacząłem dużo jeść, już ważę też dziewięć trzy, dziewięć, dziewięć dwa, nawet dziewięć cztery już ważę.
No.
No ale mogę zlecieć do stówki, nie? Jeszcze teraz będę zbija Alberta, potem Denisa, będę ważył ze stówkę, to może do niego wyjdę. Bo ja też ciągle, wiesz, ja do każdej walki tyję.
No.
A bym sobie mógł ważyć nawet sto kilo, a wejść, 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 wejść do dziewięć trzy na przykład.
Mhm.
Jak profesjonaliści, że schodzą z wagi. A ja ciągle idę w górę, bo no, jednak w tej wadze chyba niżej nie wiem, z kim ja bym się miał bić. W tych, bo ja walczę wcześniej osiem cztery, a nie miałbym z kim się bić.
Tyburski ewentualnie,
Ale Tyburski, to wiesz, Tyburski też ile? dziewięć, też dziewięć dziewięć.
ale on by mógł zbić też tam do osiem cztery, no na stówę by zbił.
A, okej, okej, no.
No i chyba to tyle z takiego, wiesz, z takiego, nie wiem, w sumie też tam nie chcę kogoś obrazić, ale wiesz, no ale tych zawodników tam też jest jakiś pułap, nie wiem, Szachta jeszcze.
No, tak to mogę, no też, no mogę się z nim, z nim, z nim pobić. Yy, no, ale aczkolwiek, no, z Labrygą, no, no to ten, no trochę za, za waga się za duża, nie? No, ale, ale jakby ważył ze stówkę, może to już. Kiedyś może z tym się na pewno zmieszczę, nie?
No, kiedyś.
Ale no, kiedyś może ta walka nastąpi.
Tak. E, ostatnia sprawa, słuchaj, bo ty byłeś już taki zmęczony tymi freak fightami, tym wszystkim, a teraz widzę, że już jest, co? Taka chęć powrotu.
Trochę tak, no na pewno, nie? No już za długo przez przerwę zrobiłem ogólnie. Miałem tylko lekką przerwę, a za, za długą jeszcze. A jeszcze, no ale we frikach lepiej tak lepiej sobie takie długie przerwy nie robić, bo, bo żeby ludzie nie, nie zapomnieli o, o tobie.
No. Ale łatwo wypaść tutaj z obiegu, co?
Mhm, tak, no to łatwo wybrać z obiegu.
No nie?
I też znaczy, te walki się, wiesz, ciągle będzie jakieś te walki, ale mi się wydaje, że do mnie zawsze ktoś tam się, ktoś, ktoś tam się jeszcze znajdzie, nie? Teraz może dużo nowych twarzy jakiś przyjdzie czy coś. Nie, nie wiadomo, zaraz ktoś się nowy pojawi, to zaraz wiesz.
Oby. Stary, zawsze ktoś się pojawia nowy, może wiesz, może tak jak na przykład ty miałeś taką historię, no to to, to jest taka naprawdę jedna historia, tak ciężko, no nie?
No właśnie. Ciężko już taki wyjść, no.
Bo ile ty miałeś w tym roku? siedem zero?
siedem zero miałem, no. siedem zero, no i to narodowy w ogóle, no to jest...
A Kasjo nie chce z tobą rewanżu?
Yy, będzie chciał, na pewno, nie? On to bardzo chciał. Ja w ogóle miałem, tak mogę zlikować, bo teraz już tak tego nie będzie. Miałem się bić o pas Paskula właśnie z, z Kasjem, ale potem miałem się bić jednak o Paskula Z Wrzoskiem, ale to w Prime, więc, więc jakby, no z Wrzoskiem się miałem bić o Paskrula, bo teraz wygrał z Don Kasjo.
Co ty gadasz? Tak? No.
I z Wrzoskiem tak jak po Paskrula.
Ale miałeś się z nim bić w, w tej, na tej gali, co będzie w maju?
Tak, chyba tak, no nie wiadomo, nie, tak, tak, tak mi proponowali, nie? To tak jakby, no, nie wiem, czy bo teraz ten, no ale w tym Prime.
O kurde. No to zaraz na razie Wrzosek na pewno nie zawalczy, więc no można mówić o tym.
No tak, no tak, a Wrzosek fajny, w boksie, taki niziutki, w boksie może bym go wy, wy, wypunktował. Paskrula z mistrzem było K S W, fajny by to była walka, fajna walka, ale no niestety, wyszło, <laughs> wyszło jak wyszło.
A. No, wyszło jak wyszło. Szkoda Marcina, Marcin, e, powrotu do zdrowia.
No, masakra to jest.
E, słuchajcie, piszcie w komentarzu, kogo byście woleli. Alberto czy Denisa, e, teraz dla Tazego. No i co?
I do usłyszenia, do, do, do zobaczenia.
Do usłyszenia. Trzymaj się, mordo.